Cześć, witajcie, ja jestem Logan, a ze mną jest Alienista. To pierwszy odcinek Minecraft BedWars. A teraz intro. Witam po intrze. Nagrywamy ten odcinek już po raz trzeci,
Ale
bo zapomniałem włączyć nagrywania. Jak mówię, tak, um, przepraszam za kaszel.
tak
Wygramy to dla was, widzowie. Um, film dzisiejszy będzie się składał z dwóch aren, więc myślę, że to tak idealnie.
Się nie tutaj.
Jak mówiłem przed intrem, Alienista ze mną jest, będzie odcinek z jego perspektywy.
Mam nadzieję, że się nagrywa, bo jeśli nie, to mam już to gdzieś.
Jeżeli to się nie nagra, to dopiero jutro odcinek będzie, ale to nieważne.
Mam nadzieję, mam nadzieję,
Ma, ja, te, ja mam wielką nadzieję, że przynajmniej to się nam nagra.
jeśli zły przycisk nacisnąłeś, to naprawdę będzie... A.
O, idzie do nas zielony.
Nie.
Bezłóżkowy. Za, zniszczył nam łóżko.
Nie. Dała nas kompletnie. On poszedł po T N T-ka.
Zabiłeś?
Nie, sam się zabił.
Ale przez ciebie.
Nie, przez siebie.
Ale pokazało się, pokazało, że przez ciebie.
Bo sobie
Hmm.
Bo ja go walnąłem jako ostatni.
Pewnie ostatnio go walnąłeś. Moc specjalna i pole regeneracji. Okej, normalnie działa.
Ścina.
O, musimy się obudować.
A potem gramy normalnie, co?
No i ja zabudowuję łóżko.
Ogarnąłem se zbroję. Jakby co? Ty musimy ogarnąć se T N T-ka. Bo lecę na aqua. Bo jeden jest. To zrobię do niego budowanie.
Lub chiński.
No, to chyba Chińczyk. A nie, to jakiś... Widzi mi... Widzisz mi...
Wiadomo.
On pewnie chciał się nazwać Widzisz mnie. Przewiduję. Czy tak jest? Nie powiedział.
Przyjść tobie.
Albo to jakiś dzieciak grający w Mina.
Przyjdziesz to...
Nie wiem. Sprawdź, czy u nas nikogo nie ma.
Przyjdziesz to, przyjdziesz to w skrzyni będzie na ciebie czekał diaksowy kilo.
O, już.
Nie.
Mówiłem, sprawdź.
cztery H P. Skubaniutki. O, kumpel jego przyszedł. Milusio. Żyje. Jeden ma cztery, drugi siedem H P. Ja nie żyję.
Ja też. Dobra, jeszcze jedna ręka i kończymy ten odcinek. Chyba idealnie, jak będzie jeszcze pięciominutowa. Hmm. Tak samo jak ta.
Mam nadzieję, że będzie trwać jak najkrócej, szczerze.
Czemu?
Nagrywaliśmy poprzedni odcinek, miałem nadzieję, że ty to nagrywasz i będziemy już kończyć, więc... Więc myślę, że będę mógł po prostu ten...
<sighs> Wiem, wiem. Ja też myślałem.
<laughs>
Ja też myślałem, że to nagrywam.
Mam nadzieję, że słuchaj, jeśli to się nie nagrywa, to ja nie będę bo będzie
Też myślałem, że to nagrywam.
Dobra.
Jak teraz to się nie nagra, to będzie jutro odcinek.
Albo kompletnie nie będzie.
No będzie, będzie.
Hmm. No takie ciężkie życie youtubera.
Ech.
Nagrywać odcinek, tylko potem, potem się okazało, że jednak się nie nagrało. Że ojej, ojej.
Uwierz, uwierz, nie chcesz mieć tak, że będziemy nagrywać po kilkanaście odcinków dziennie, bo nie nagrało nam się.
Będziemy pewnie nagrywać pewnie parę. Wcześniej nie mogliśmy ten. Za pierwszym razem.
O, niebiescy są ładni. Mm, ładnie mają obudowane. Trzeba na nich mieć firebola. E to pilnuj, czy do nas nie idą, okej?
Ja już mam firebola. Co masz firebola?
A to daj. To daj. A, a pomożesz mi na nich pójść?
Niebieski. Tu.
Lej go. Dobrze.
Mm, umarłam.
Pal się, koniu. Okej.
Chyba, że co można kupić. Mm. Gabka? Co to jest gabka?
O! O nie. Ej. Wiesz co on zrobił? Odbił firebola. We mnie.
O za godzino! Zatłucz chłopa!
Typu się... Umarłem, dlatego że trzeba na nowego firebola zbierać. Mm.
Zatłucz go!
Dziękuję. <laughs>
Już mnie wnerwia.
Dobra, to musi być koniec tego odcinka i tak trwał osiem minut, więc kończymy.